Siemaneczko, witam! Dzisiaj będziemy montować system do ogrzewania podłogowego firmy TECHSterowniki. Mamy tutaj model L osiem. Także krok po kroku pokażę Wam, jak to zrobić we własnym zakresie. No i tak, pierwsze co zrobimy, to rozkręcimy listwę i zamontujemy sobie tutaj na rozdzielaczu. Można ją na kołkach zamontować, prawda, do ściany. Ja zamontuję na rozdzielaczu, po prostu na teretytkach, tak żeby zawsze można było zdjąć w razie serwisu, w razie czegoś, żeby do rotometrów się można było dostać. Także rozkręcamy, montujemy. Rozkręca, rozkręcamy cztery, cztery śrubeczki. No i tak, już mamy rozkręcone, także bierzemy, przykręcamy sobie zasilanie. Tutaj warto zwrócić uwagę, mamy neutralny, prawda, uziemienie, także to sobie wyciągamy. Niebieski, neutralny. Tak, tak, z prawej. Teraz śrubokręcik płaski. Widać? Widać. I przykręcamy. Uziemienie środek. Wszystko jest ładnie opisane na listwie, także nie da się pomylić. Tutaj będziemy montować, przykręcać e, siłowniki, prawda? Dobra. Dobra, mamy przykręcone. Teraz sprawdzimy sobie, czy wszystko gra. Zaświeciło się. Jest dobrze. Teraz przykręcimy sobie siłowniki. Dobrze jest mieć rozpisane pętle, prawda? Bo tutaj mamy osiem sekcji i na przykład salon z kuchnią mamy cztery pętle, prawda? Także podłączymy sobie pod pierwszą sekcję, no i tak za koleją. To nie jest tak, że tak tutaj mamy cztery otwory, to możemy tylko cztery siłowniki podłączyć, bo możemy na przykład podwójnie kabelki dać i będzie osiem siłowników, prawda? Ta listwa może obsłużyć do pięćdziesięciu siłowników, także na duże inwestycje też się nada. Dobra, przykręcamy te siłowniki i później podłączamy do listwy. Dokręcimy siłowniki za koleją.
Dobra. Siłowniki mamy przykręcone. Teraz będziemy podłączać ich do listwy, prawda? Pod pierwszą strefę podłączymy te cztery pętle, tak? Czyli salon z kuchnią będą pod, pod tą strefą, pod jedyneczką. No i tu mamy rozpisane, to jest szóstka, siódemka, ósemka i dziewiątka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóstka, siódemka, ósemka, dziewiątka. Lecimy od tego. I teraz tak, tu tak samo możemy sobie wyjąć, prawda? Ups. I do N-ki neutralny podłączamy niebieskie. Dobra, i teraz brązowe. Też sobie wyjmiemy. No i podłączamy, prawda? Pyk. Pyk. No i tak ze wszystkimi strefami robimy. Wyłączymy sobie kocioł, w razie co. Instalator przy pierwszym uruchomieniu podłączył nam taki przewodzik do sterownika. Także jak będzie Wam uruchom-, uru-, pierwsze uruchomienie robił, to poproście o coś takiego. I podłączamy do N O i C O M. Obojętnie, które, czy niebieski pierwszy, czy, czy drugi. To nie ma znaczenia. No i tak, mamy wszystko podłączone. Teraz nam się wyświetla brak aktywnych stref. Nie mamy jeszcze podłączonych, y, regulatorów, prawda? Także zaraz do tego przejdziemy, ale najpierw sprawdzimy sobie, czy wszystko nam działa. Wchodzimy w pracę ręczną i mamy pięć stref, prawda, w naszym przypadku. Także włączamy. Od razu słyszałem, że coś tutaj drugi, pięć. Schodzimy na dół i styk beznapięciowy.
Kocioł już dostał sygnał i się załączy. Także wszystko gra. My wybraliśmy regulatory, regulatory R osiem B plus. Także w zestawie przychodzi nam regulator z bateryjkami, instrukcja obsługi, pach, dwie bateryjki. Do tego regulatora również można podpiąć czujnik temperatury podłogi, no i ma wbudowany czujnik yy, wilgotności powietrza, prawda? Tu jeszcze w tej obudowie, jak nie chcecie przykręcać tego do ściany, można taką nóżkę sobie zamontować. O, no i stawiacie sobie wtedy, nie? Bez wiercenia, bez kombinacji. Warto jeszcze sobie zaznaczyć yy, regulator pod daną strefę, tak żebyście później nie pomieszali tego. Przechodzimy do rejestracji regulatorów. Także wchodzimy sobie w menu, strefy. Jedynkę mija-, omijamy, pod jedynką będzie panel kontrolny, to przejdziemy do tego później. Strefa druga, rejestracja. Czy zarejestrować czujnik? Tak. No i teraz następna strefa. Rejestracja. Czy zarejestrować? Tak. Pyk. Zarejestrowane. Także na momencie. I tutaj zna-, znaczymy sobie trójeczkę. I teraz czwarta strefa. Rejestracja. Tak. Pyk. Zarejestrowano. Ok. Czwarta. I teraz piąta strefa. Pyk. Menu. Rejestracja. Tak. Ciach. Zarejestrowano. Ok. I po rejestracji. No i tak, teraz widzimy, na przykład mamy trzecią strefę, prawda? Temperatura na regulatorze jest dziewiętnaście przecinek cztery, zadana jest dwadzieścia dwa stopnie. Także tak jak widać, teraz tylko te rotometry Są opuszczone, no bo dogrzewa tylko tutaj podłogę, prawda? Nie, nie po całości. Tutaj mamy zasięg sto procent, no i baterię. Także wszystko proste i czytelne. Można sobie przeskoczyć na czwóreczkę. Mamy teraz osiemnaście przecinek siedem. Regulator taką temperaturę zanotował, a zadana jest dwadzieścia dwa, także też dogrzewa nam tą strefę. Teraz przejdziemy do panelu kontrolnego. Także wszystko działa. Teraz podłączymy sobie moduł Wi-Fi. Także tutaj podpinamy pod R S. Pyk. Tu gdzieś kabelek sobie schowam, no i tu na ścianę przyczepimy, nie? Moduł Wi-Fi mamy już połączony z internetem, także przejdziemy do rejestracji tego modułu na listwie. Także przechodzimy do rejestracji modułu internetowego. I tak, schodzimy sobie menu instalatora, moduł internetowy, wchodzimy, załączony i rejestracja. Tak, zarejestrować. I teraz podało nam y, hasło, które będzie ważne przez godzinę czasu do aplikacji na telefon, prawda, na Androida. Podłączamy sobie panel kontrolny. Tutaj mamy puszkę sześćdziesiątkę zamontowaną, dwa przewody, neutralny pod N. Pyk. Ja trochę za, za grube chyba te kable tutaj zamontowałem. O. I obsadzone. No i dobra, wchodzimy w menu. Szukamy rejestracja. OK. Zarejestrować moduł. OK. No i tak, mamy na przykład salon, prawda? Zadana dziewiętnaście. Możemy sobie z panelu kontrolować tą temperaturę. Fajnie przesuwamy sobie takim suwaczkiem. Możemy stałą, czasową, prawda? Ustawić sobie. Także tak. Można też tak to sobie zmienić. Czasowa. Wyjście, gdzie to było? Menu. Ustawienia harmonogramu.
Harmonogram loka- lokalny. Cały tydzień możemy sobie ustawić godzinę, wszystko tak, jak chcemy. Ale pokażemy to jeszcze z y, internetu, nie? Z aplikacji, jak to, y, jak to można zrobić. No i tak, mamy wszystko popodłączane, wszystko cyka, pyka. Powiem Wam, naprawdę prosta sprawa, każdy sobie z tym poradzi, kto ma śrubokręt gwiazdkowy i płaski. Zresztą sami widzieliście. Jeszcze pochowam te kabelki, żeby to ładniej wyglądało. Chociaż powiem Wam, że już wcale nie musimy zaglądać do kotłowni, nie? Dzięki temu modułowi Wi-Fi możemy tym sterować z każdego miejsca na ziemi. Możemy ustawiać temperaturę w każdym pomieszczeniu z osobna, ustawiać godziny, w jakich godzinach ma być jaka temperatura. Naprawdę bardzo dużo możliwości. Oczywiście też wszystkim możemy sterować z poziomu tego panela tutaj, ale jeżeli ktoś by nie chciał mieć e, takiego panela, czy też sterować tym przez aplikację e, na telefonie, nie musiałby mieć e, po prostu tego modułu Wi-Fi, bo równie dobrze można wszystkim sterować z poziomu tych regulatorów pokojowych, tak? Tu można sobie temperaturę podnosić, obniżać, także wcale nie potrzeba jest yy, kupywać tych wszystkich gadżetów. My po prostu chcieliśmy, chcieliśmy mieć dostęp do tego przez internet, tak żeby można było robić to zdalnie. E, naprawdę fajna sprawa. Polski producent, TECHSterowniki, link w opisie filmu. Jeżeli ktoś myśli o inteligentnym domu, ma ogrzewanie podłogowe czy też grzejnikowe, naprawdę y, polecam, naprawdę polecam, naprawdę fajna, wygodna sprawa, nie? Y, na temat aplikacji na telefon nagram osobny film, bo naprawdę możliwości jest bardzo dużo, no i po prostu byłoby za dużo materiału jak na jeden odcinek. Także trzymajcie się, do następnego.